Poszło! Dzień dobry.
Dzień dobry.
A co pan tu robi?
Zapraszam. Jestem hodowcą. Nie ujawnię swojego imienia i nazwiska. Proszę, zapraszam. Co by pan chciał wiedzieć na temat coś mojej hodowli, tak?
Oczywiście.
Proszę pana, proszę spojrzeć. To są najnowsze pomidory. Sztuczne, na baterie. Rosną, rozmnażają się. Cyrki tutaj można zobaczyć. Nawet liście są popromienne. Specjalnie zamówiłem ziemię z Czarnobyla. Ale co trzeba zrobić, żeby nie była szkodliwa dla ludzkiego zdrowia? Proszę pana, zużyte baterie pan tu bierze. Ile tylko można i normalnie pod krzak się wkłada. Najlepsze są te 9-woltowe, ale później powiem, na czym polega ta cała specyfika i fenomen tej baterii. Proszę pana, już tłumaczę. Moje pomidorki, jak widać, nie są w większości czerwone, dlatego że spożywa się je na zielono. Nie są wtedy szkodliwe dla zdrowia. A jeśli ktoś jest fanem bardzo wysokich, mocnych wrażeń, to zapraszam tutaj. Pomidor też sztuczny na baterię. Tu widać, rosną niebateryjne ogórki. Widać, jak widać, liście obumierają. To jest ces radioaktywny. Proszę pana, nie ujawniłem swojego imienia i nazwiska, chociaż i tak każdy wie. Wystarczy obejrzeć pierwszą część na YouTube, pan Krzysztof, wszystko będzie wiadomo. Ale mój siódmy zmysł mówi mi, żebym nie zdradzał się w tej chwili swoim imieniem i nazwiskiem. Ten pomidor proszę zobaczyć. Właściciele maluchów, czyli Fiatów 126P, mogą liczyć na wysokie doznania, wsiadając po spożyciu trzech takich pomidorków, jadąc na rondo do Nowogródka. I tam robią zagładę, jadąc w przód i w tył. Redukcja. Z jedynki na dwójkę, z dwójki na jedynkę. I wsteczny. Efekt gwarantowany. Jeszcze pan coś chce wiedzieć. Aha, dlaczego ta 9-woltowa bateria takiego ma powera? Bo wszystkie dinozaury, jak żyły, chodziły na takie baterie. One prawdopodobnie żyły gdzieś tam w okolicy Chin. Dlatego powstał taki duży mur, żeby chronić ludzi przed tymi bestiami. Te baterie, no nie ujawnię teraz firmy, ale rzekomo takie króliczki też biegają tam, proszę pana, pluszowe. I one tak zapierdalają, że wszystkie baterie siadają, a na tych bateriach proszę zobaczyć, jakie piękne pomidory rosną. Sztuczne na baterie, proszę pana. Niech pan spojrzy. O, a na koniec mogę panu zaśpiewać piosenkę. Z takiego słynnego filmu nagrodzonego 50 Oscarami.
Jestem wesoły Romek, mam na przedmieściu domek, a w domku tym kuchenka gaz. Powtarzam zatem jeszcze raz. Jestem wesoły Romek, mam na przedmieściu domek, a w domku tym kuchenka gaz. Powtarzam zatem jeszcze raz. Pozdrawiam wszystkich i liczę na porządne wsparcie merytoryczne. Dziękuję, pozdrawiam pan Krzysztof.